Polacy kochają oglądać kabarety. W tym programie będzie odwrotnie. To kabaret będzie oglądał Polaków. Podglądanymi Polakami będą jak zwykle wasi ulubieńcy. Rafał i Arek, twórcy piosenek Disco Polo, oraz Sabina, żona Rafała, która założyła w domu studio paznokcia. A w soboty śpiewa na weselach. Ich zespół nazywa się Białe Szaleństwo, a znakiem rozpoznawczym są narciarskie gogle. Rodzina z Katowic, Alojzy Honorata oraz ich sympatyczny sąsiad Gustlik. Łączy ich wspólna pasja, którą jest boks.
Gogle i boks.
Gogle i boks, oglądaj nas, bo to twój uśmiechu czas. Przed telewizorem zobaczymy również emerytów z Koniec Pola.
Mnie się to nawet podoba, o, o.
I co takiego śmiesznego tu jest? Co takiego śmiesznego?
Odwiedzimy mieszanych studentów z Krakowa.
Musisz nie jeść pieczywo z glutenem.
To skąd, skąd ty wiesz, że ja z glutenem jem?
Wiem, bo wczoraj ci gluteny z nosa wisiał.
Przyjrzymy się parze z ulicy Tęczowej.
Twarz wytrzeć do sucha, czekać aż ogórki ostygną.
Oraz pośmiejemy się razem z Bachledami, ojcusiami, synusiami z Murzasichla.
Z Ameryki!
No to trzeba będzie na powitanie flaseckę zabrać.
I flasecka się przyda, bratu!
Uwaga, zaczynamy! Dzisiaj wspólnie z kabaretem pod Wyrwigroszem obejrzymy pulsujące hity tygodnia, a będą nimi brawurowe wykonanie skeczu Kino w wykonaniu kabaretu Paranienormalni.
Chciałbym nabyć drogą kupna e, dwa bilety do kina.
Potem poznamy zasady grillowania według kabaretu Jurki.
Co dwa żubry to nie jeden.
Oczywiście jak co tydzień nie zabraknie emocji związanych z ukrytą kamerą. I na zakończenie, jak zwykle, premiera nowej piosenki zespołu Białe Szaleństwo. Zapnijcie pasy, zaczynamy od kabaretu Paranienormalni i idziemy z nimi do kina.
Gogle i boks, oglądaj nas, bo to twój uśmiechu czas.
O, ty, kabaret się zaczyna, chodź. Ja sobie jednym okiem obejrzę.
Umowa była taka, że ja oglądam sport, a ty seriale.
Daj mi to! Daj! Kabaret ci puszczę.
Nie chcę naszej piłki nożnej oglądać.
Kabaret mówię!
No to ta to samo wychodzi.
To właśnie w tym kinie twój dziadek czterdzieści lat temu pierwszy raz pocałował babcię.
<laughs>
Dziadek, a pamiętasz, na jakim filmie byliście?
No, no właśnie, to był drugi znak. Czas apokalipsy.
No i co takiego śmiesznego tu jest? No co takiego śmiesznego?
Dobra, dobra, robimy w ten sposób. Ja kupuję bilety, ty kupujesz popcorny, się spotykamy tutaj.
Wprost byłek w kinie. I więcej mnie kosztowało te popcorny i, i picie niż yy, bilety.
To takieś mi chytre walentynki urządził.
No bo żeś wzięła beckę coli i wiadro popcornu. A ja sobie myślę, ile ten film będzie musiał trwać, żebyśmy to wszystko zdążyli zjeść i wypić.
Nie, nie, proszę pana, w naszym kinie już nie śmierdzi. Tak, tak, zwolniliśmy tę osobę.
Ja w kino pracowała też. I no, pracowała, tylko zwolniałam.
Dwa dni w Paryżu z Moniką Bellucci i pojutrze z Denisem Quaidem.
Zwolniłem się.
Zwolniłem się.
No dobrze, a dlaczego?
Potrącali mi.
Pieniądze ci potrącali, tak? Że pieniądze.
No, nie, nie pieniądze, nie.
Ci!
Całego mi potrącali.
A co?
A wiesz, no bo gasiło światło się w kino i oni szli i potrącali. Bo mówili, że nie widzieli, że ja stoi.
Ty.
Bo ja że za ciemno. To jest śmieszne takie, no.
Nie! Odblaski se powinieneś kupić.
Od kogo?
Odblaski.
Ty też chcesz popcorn?
A, a dlaczego mam w kinie popcornu nie żreć?
Nie boisz się o zęby?
Nie moje, to co mam się bać? No.
Ojcuś, teraz w kinie wszystkie zreją.
Aha, ale nie mlaskają tak jak matka.
Pan szanowny chce kupić bilety.
Tak, tak, proszę pana, chciałbym nabyć drogą kupna e, dwa bilety do kina.
Doskonale. A na co?
Mhm. E, a na to, żeby mnie do sali wpuścili.
Ty!
No.
Mamy zapytanie z Domu Kultury od kierowniczki, czy byśmy w kinie nie zagrali.
O, a kiedy?
A przed filmem.
No ale ja konkretnie pytam, kiedy tam mamy grać?
No to zaraz po reklamach, ale przed filmem.
Bo, bo w sobotę idziemy na basen, a w niedzielę rano jesteśmy w kościele.
A, a, a ja ci powiem, Gustlik, ja to się boję do kina teraz chodzić. Po ciemoku ja się boję, ja nie widzę, kto kole mnie siedzi.
No ale co ci, prze, co ci przeszkadza? No przecież do kina chodzisz po to, żeby patrzeć na film, a nie żeby śledzić, kto siedzi kole ciebie.
Może ty, ale my ostatnio z honoratką byli w kinie, o, by się chłopie rozwodem skończyło.
Co?
No.
O całowanie poszło.
No bo, ale o całowanie człowieku, ty...
Godoj prawda, ty gałganie jeden ty.
Gustlik, ty mnie zrozumiesz, chłopie, siedza w kinie, nudny film jest.
No.
O, ciem, po ciemoku. Rozumiesz, obracam się, no i żem się za zachował jak polonista, no.
Polonista?
No.
A czemu?
No pamiętasz, jak w szkole mówili nam, żeby język giętki zawsze robił to, co pomyśli głowa.
No, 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 coś było takiego, no.
No. No i język giętki mi zrobił, <laughs> tylko się honoratce nie spodobało.
Alois, nie fanzol, bo cię czasna.
Przestań, no to po ciemaku było to co, no.
No co, co ci ćmok przeszkadzał?
A to, że się całował z jakąś motyką, Jarzek siedziała po drugiej stronie.
Się trzeba było przesiąść po drugiej stronie, no.
No, to by się całowała z motyką sama. No.
No.
Z, na dzisiaj, proszę pana.
Czyli pan chce bilety na dzisiaj.
Tak, tak, absolutnie nie na wczoraj i jutro. No.
O, ty, bo kierowniczka mnie molestuje.
No.
Pyta, czy gramy w tym kinie, czy nie gramy.
No toż dlaczego nie? Toż do kotleta gramy, to i do popcornu możemy zagrać, nie?
<laughs> To ja tak odpiszę jej.
<laughs> No i pewnie, no i co?
Się pan nie denerwuje. Ja pan...
No jak mam się nie denerwować, jak pan mi nie chce sprzedać biletów na dzisiejszy film?
Proszę pana, oczywiście, że chcę, ale jak pan to zrobi, skoro pan nie chce ani na wczoraj i jutro, ani na w sobotę wieczorem i w niedzielę rano?
Bo chcę iść dzisiaj. No, tak.
Dziś jest piątek i jak mówiłem, mamy dwie propozycje.
Słucham.
Seans wczoraj, jutro, ewentualnie w sobotę wieczorem i w niedzielę rano.
O kuźwa, dobrze, że tabletki wziąłem. Bo to...
Kondzio, a co ty taki czerwony jesteś?
Co?
Na, na maseczkę się uczuliłeś?
Gdzie na maseczkę ty mądry ty jesteś?
No
Maseczki jeszcze nie nakładałem w ogóle.
to co ty jesteś taki czerwony?
A jestem czerwony?
Tak.
Co ty mówisz, pokaż.
No.
Ty, faktycznie. Ty to pewnie przez ten wrzątek.
Co?
No bo ja też się dziwiłem, wiesz, bo w instrukcji czytam, a tam jest, wiesz, proszę zanurzyć twarz we wrzątku na dziesięć minut.
To ty mi mówisz, pokaż mi to szybko.
No to, no i mówię ci, takie instrukcje są teraz, no.
Zanurzyć twarz na dziesięć minut, Kondziu, tu czegoś brakuje.
No. Co brakuje? We wrzątku na dziesięć minut za, twarz zanurzyć.
Ogórków.
Co?
Ogórków brakuje. Ogórki na dziesięć minut zanurzyć we wrzątku, kropka. Twarz wytrzeć do sucha, czekać aż ogórki ostygną.
O kurczę, no.
Ty we wrzątku twarz trzymałeś dziesięć minut?
Coś ty głupi jesteś? Minutę tylko wytrzymałem.
Ty, a to pudełko dla ciebie potrzebne jest?
Nie, toż Sabina sobie kupiła takie buty na zakupy.
A ty chciałeś powiedzieć chyba, że buty na zakupach kupiła sobie.
Ty, jak ja bym chciał powiedzieć to, co ty myślisz, że ja chciałem powiedzieć, to ja bym to powiedział.
E?
Zamień się tu. Strasznie tam jest, yy, śmierdzie tam. Nie, kto to jest w ogóle?
Nie wiem. A co ty chciałeś powiedzieć dla mnie?
Ja chciałem powiedzieć dla ciebie tylko, że Sabina sobie kupiła buty na zakupy. Czy do robienia zakupów. To zrozumiałe stało dla ciebie się?
Teraz się stało zrozumiałe dla mnie, no.
No, no.
Ja w ogóle nie wiedział, że to takie buty są do robienia zakupów.
No są takie buty i to się kupuje szybciej i więcej możesz kupić.
A skąd takie buty się kupuje?
Cztery koła musisz mieć. O, Sabinka przyjechała, to ci pokażę. Cześć, Sabcia!
O, cześć!
Uuu.
Strasznie się zmęczyłam tymi zakupami. O, o, o ty.
Ty, pokaż buty do robienia zakupów, o. Widział? Ojciec, załóż se kierpce.
Jomo.
O, to jo, przepraszam.
Ale strasznie dużo tego nakupiłaś, ty
No.
No, normalnie.
Sabinka.
Ty, Sabina, ty pokaż lepiej dla mnie kartę kredytową swoją.
A po co?
Chciałem zobaczyć, czy plastik nie stopił się. <laughs>
<laughs> Zaczynają się kuźwa schody. Na co kupiliśmy te dwa bilety?
Na dwa dni w Paryżu.
Ale to nie, nie, ale to się, bo co powiedział?
Ale no proszę cię, nie rozumiesz.
Nie.
No ale dwa dni w Paryżu za trzydzieści złotych?
Z Moniką Bellucci.
No.
Teraz twoją babcią będzie Monika kuźwa Bellucci!
Gogle i boks, śmiechu czas.
Czas coś przekąsić. Przeniesiemy się zatem na wieś i podglądniemy, jak zdrowo przy grillu odżywia się kabaret Jurki.
Co to jest? Co jest? Co to jest? Grill czy zestaw perkusyjny?
No w sklepie było napisane, że to grill.
Co teraz będzie? Kto to jest?
Kabaret.
A co? A przecież to, przecież to zaraz się nam złomiarze z całego osiedla zlecą, żeby zobaczyć, czy nie da się złomu pozyskać z tego.
Pierunie, se grilla zapolimy.
<laughs> Ale fajnie, w telewizji grill i u nas grill.
Nie u nas, bo ci przypominam, że jest u mnie gościem.
Nie u ciebie i no u nas.
No.
Głupi jesteś, że po prostu, to po prostu, to po prostu jesteś głupi, no.
A ty mi go to, że ja jest głupi.
No bo się.
No.
A ja wiem, dlaczego tak jest. Bo ty śpisz mordą do ściany. Jak gdybyś spał mordą do pokoju, to byłoby inaczej. A ty się uparłeś i śpisz mordą do ściany. I ty jak w nocy wydychowywujesz tę głupotę, to ta głupota się od tej ściany odbija i ty ją z powrotem wdychowywujesz.
Seba, a ty musisz nie jeść pieczywo z glutenem.
Tam jest normalnie zamknięty obieg głupoty.
Skąd ty wiesz, że ja jem pieczywo z glutenem?
Wiem, bo wczoraj ci gluteny z nosa wisiały.
To pewnie dlatego z rana mi tak z buzi śmierdzi.
A ty wiesz, dlaczego ludzie kiedyś byli mądrzejsi?
Nie wiem.
Ja też nie wiem.
No.
Alojz, to ty grilla w domu będziesz palił?
Chodź, ale chcesz ten gustnik dmuchnąć? Ty lubisz.
Idź do garażu po piwo. Jak grilla rozpalę, to przecież muszę rozpalić. O, Waldek!
Nie dyskutuj, tylko przynieś karty i coś do picia.
Damian! Weź jeszcze jedno piwo, wuja Waldek przyszedł.
No, w karty będziemy grać. No.
To na cholerę ci grill.
Babo, ty się nie znasz? Nie słyszałaś, że karta lubi dym?
Powiem wam, dobre to piwo, ciepłe, wygazowane, moje ulubione.
Drinka ci zrobiłam. Imieniny mam.
O, to dla mnie.
Tylko mięta się skończyła.
Och, cholera, w tym drinku jakieś muchy są.
Są muchy, bo to jest mojito.
Niechże cię nie zną psia krew, a, a wsadź se tego drinka tam, gdzie stoperan nie dochodzi.
Specjalnie godzinę wcześniej otworzyliśmy i postawiliśmy na słońcu, żeby ci smakowało.
Jeszcze mi nawet życzeń nie złożyłeś.
Wie, wie, wiesz, co ja ci życzę? Żebyś sklerogunki dostała.
Sklerogunki, a co to jest?
Najgorsza choroba, połączenie sklerozy z biegunką. Biegniesz i zapominasz gdzie.
I jeszcze taką książkę kucharską można było dostać. Gotuj z kupichą.
O.
Co to jest?
Umowa jakaś chyba, czy co?
Ja wiem, to jest... Ty, umowa przyszła od tych, co mamy grać przed tym, wręczeniem tych yy, kilofów.
O.
Co ty gadasz dla mnie?
No.
A to ile powiedziałeś?
Ale powiem ci, ta babka negocjatorka ostra była, o.
Ile żeś ci powiedział?
Słuchaj, nie chcę się chwalić, ale powiem wam, stawkę z dopalaczem zastosowałem.
Eee.
Nie! To ile im powiedziałeś?
Słuchaj, ja mówię tak, normalnie za wesele bierzemy <laughs> dwadzieścia tysięcy.
Co? Taki powiedziałeś?
Tak i powiedziałem.
To naprawdę z dopalaczem powiedziałeś.
No i ona też do mnie mówi, ty, czy ja coś brałem? A ja mówię, nie, spokojnie, mówię, to taka stawka, wiadomo, do negocjacji jeszcze.
No to ile? No może.
Kurczę, osiem tysięcy.
Osiem tysięcy.
No, a ona dla mnie od razu pyta się, ty, a ile takie wesele trwa, nie?
No.
No to ja mówię, no to nieraz, to i nawet dziesięć godzin. Plus potem bisy za darmo.
Co ty mówisz?
Osiem tysięcy.
No, także gratulacje, przyjmuję, nie szkodzi, dzielimy się równo, nie szkodzi, proszę
To szacun dla ciebie. Szac...
No.
bardzo. No, podpisane wszystko jest, zobacz, masz. No, no.
No elegancko.
A co to jest?
Co? Stawka nasza.
Co?
No.
I w tym jest jeszcze koszt transportu?
No.
To jak?
No co? No bo ona jakoś to dziwnie policzyła, bo ona mówi do mnie tak, jak wesele osiem tysięcy, dziesięć godzin, to podzieliła przez dziesięć i wyszło, że osiemset złotych za godzinę.
No, ale w, tu jest napisane sto trzydzieści złotych.
No. No jest, bo ona chce tylko dziesięć minut.
Co?
Plus bisy.
Co?
Gogle i boks, śmiechu czas.
Dawno temu spotkali się ludzie i napisali konstytucję.
Tak przy grillu?
Nie wiem, może i przy grillu. To by trzeba było w muzeum sprawdzić.
Ojcuś, a może by my se tak gazowanego grilla kupili, co?
A co, małe rachunki za gaz mamy? A co jest lepszego w grillowaniu gazowym?
Zdrowsze jedzenie go dają jest.
Ta z pieca jest niezdrowe, tak?
Nie wiem, czy zdrowe, ale wczoraj placki śmierdziały nowym telewizorem.
Śmierdziały nowym telewizorem, bo ojcuś w piecu palił styropianami z nowego telewizora.
Dziadek na działce wykopał stare dwa dziurawe wiadra i mówił, że to hełmy.
Aha, to widzisz, dlatego ludzie we wsi myśleli, że u nas konklawę jest.
Dlaczego?
No bo czarny dym z komina leciał. Tak. I oni myśleli, że my papieża nie wybrali.
No.
Bo ta konstytucja to trzeciego maja była, nie? To czemu my pierwszego maja świętujemy?
<laughs> Da, dobry, pieron.
Nasi pradziadowie Od dawien dawna na wszystkich frontach świata walczyli o wolność. I oni wywalczyli tę wolność. I dlatego pierwszego, drugiego i trzeciego maja mamy wolne. Bo gdyby nie oni, to nas by tutaj dzisiaj nie było.
A gdzie byśmy byli?
W pracy.
Ja nie lubię, jak się naśmiewają ze starych osób.
To z kogo mogą?
Co?
No chyba, że jesteś nauczycielem. To pewności nie ma. No taka jest tradycja.
A to, to jest dobre.
Dobre to, no.
Powiem więcej. Tu jest Polska. Tu jest Polska. Ty, ten grill, tata, te czapy pradawnych wojów.
Weź nie zasłaniaj.
To wszystko jest Polska.
A więc posłuchaj mnie, synu. I ty całą tę mądrość, całą tę mądrość, którą my ci tu dzisiaj z wujkiem powiedzieliśmy. Podnieś kiełbasę. Podnieś i ucałuj.
Z której strony?
Od tej brzydkiej, od Trumpa całuj.
Ale patrz, minę ma głupią.
Ty całą tę mądrość musisz przekazać swoim dzieciom. To jest twój patriotyczny obowiązek.
Nie wiem, czy spamiętam.
To co, jeszcze po żubrze?
Nie mogę, jeszcze musimy z Damianem wywieźć śmieci do lasu.
Ty!
Cii, nie przeszkadzaj dla mnie teraz.
Ja tylko rym do panny potrzebuję.
Do panny?
No.
Wanny.
Wanny? Nie pasuje.
Ty jakżeż ty nie pasuje? Co ty dla mnie, człowieku, mówisz, no?
Nie pasuje dla ciebie, bo, bo to refren wymyśliłem taki.
No.
Gdzie są najlepsze panny?
No. I co tam nie pasuje ci? Bardzo dobra rymowność z wanny do panny jest.
No, rymowność jest, ty, ale logiczności jakoś tak dla mnie nie ma.
Toż ludzie logiczności w tym nie ma.
No nie.
A ty zaśpiewaj se.
Gdzie są najlepsze panny? Wychodzą z wanny, wanny. Ja nie wiem, jakoś to tak dla mnie to nie po polsku jest chyba, jak się nie mylę.
To bardzo, po, bardzo po polsku to było, ale jak chcesz, to zmień se to.
No.
Z, zmień se te panny na cizie.
I co?
No i co? I będziesz miał gdzie są najlepsze cizie? Oczywiście w remizie.
O! I to dla mnie się podoba!
Dobra, idź, pisz dalej i nie przeszkadzaj dla mnie.
I... No, no, no!
Gogle i boks, śmiechu czas.
Kamera to stresujące narzędzie. Ludzie przed kamerą nie zachowują się naturalnie. Zawsze dochodzi do elementu stresu lub tremy. Wtedy takie nagranie może sprawiać wrażenie sztucznego. Jedynym wyjątkiem od tej zasady jest kamera, o której istnieniu wiedzą tylko ci, którzy ją zainstalowali.
Gogle i
Czas na prawdziwe emocje, a nic ich tak nie podkręca jak dobrze schowana kamera i helikopter w ogniu.
Chłopaki, jaki jest teraz rekord świata na sto metrów?
Jakieś dziewięć i pół do setki.
Co ty, tak dużo jest to?
Jak dużo? Co ty?
Dużo.
E, człowieku, spróbuj dziewięć i pół do setki zrobić.
Ale wiesz, to dużo jest. Mój dziadek ma pięć do setki.
A ile on ma lat?
Dziadek dziewięćdziesiąt pięć ma.
O ty, na wiadukty trzeba uważać.
Ale patrzcie, że to nikogo nie dziwi, nie?
A co to jest dziwnego? Stary, myśmy tak dziadka wieźli, jak przeprowadzka była.
Dziadka na wózku na dachu?
No nie, myśmy go akurat w trumnie wieźli.
Te, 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 czekaj, jak w trumnie? Ty mówiłeś, że twój dziadek żyje.
No, ale na dachu taki bagażnik, trumna się nazywa.
No. Się trumna nazywa?
No się nazywa.
No i co takiego śmiesznego tu jest? No co takiego śmiesznego?
A mnie się to nawet podoba. O, o, to śmieszne nawet jest. Ha, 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 ha.
Gogle i boks, śmiechu czas.
Dzisiejsza piosenka Białego Szaleństwa już bardziej szalona być nie może, więc tytuł musi wam powiedzieć sam, o czym jest ta piosenka. Przedstawiam wam Andrzeja. Panie Andrzeju, o czym jest tytuł tej piosenki?
Tytuł tej piosenki jest o tej piosence.
Tak jest, dziękuję bardzo i zapraszam na piosenkę pod tytułem Walnąłem w mikrofon, ale nie szkodzi, na szczęście.
Ja mam na imię Krzysiek, ty masz na imię Rysiek, on ma na imię Zbyszek, a ona Franciszek. Jest weekend, hura, hura, buja nas fajna fura.
No, gdzie są najlepsze cizie? Oczywiście w remizie.
Czekają na nas cizie, w remizie, w remizie. Wyrywa laski Krzysiek, a lasek matki Rysiek. Zwierzęta lubi Zbyszek, a chłopców Franciszek. Gdy wszystkim się udziela miłosna atmosfera, to idą w ruch sztachety, w remizie balety. I wpada stróż z policją, grabarze, facet z pizzą, bojówki ze Zbowidu, wesele Hasydów. I wjeżdża wóz strażacki, chce zrobić z wszystkich placki, lecz my się mu nie damy. Stop muza, śpiewamy!
To była piosenka pod tytułem Cizie w remizie. Wiem już, że rozpoczęła drogę na szczyty list przebojów, a zatem do zobaczenia na szczycie. A szczyt będzie w kolejnym odcinku.
<laughs> Twój dziadek majątek zarobił właśnie na głupocie ceperskiej.
A jak na głupocie? Godowej ze dziadek na sprzedaży gęsi się dorobił.
No, ale nie wiesz skąd te gęsi bro.
No właśnie, w lecie jak się razem kąpiemy, to też niestety się trzymamy tej zasady.
Ale dlaczego niestety?
Przecież zawsze mnie trzymasz na smyczy we wodzie, a ja się czuję taki ograniczony.
No ja cię przywiązuję, bo ty nie umiesz pływać. Ja się, chłopie, kiedyś przejęzyczyłek na tym słowie, to mnie za to ze szkoły wyciepali, pamiętasz?
O, Już nie wiedział, że ty do szkoły chodził.
Co ohoho?
Piszę w es em esie, żeby nawet wolał, bo będzie go taniej wyjdzie. I nie trzeba będzie hotelu dla nas płacił.
Ale ja bym w noc poślubną to nie chciałabym spać z członkami orkiestry.
A z jednym musiałaś.
Szczyt głupoty, szczyt możliwości, szczyt grafomanii, szczyt seksu, szczyt wszystkiego. Do zobaczenia i trzymajcie rękę na szczycie.
Zaproś żonę, siostrę, brata, ludzi ma być pełna chata. Je, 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 je. O, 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 włącz nasz program, będziesz w niebie. Wszyscy warci są tu siebie. Je, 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 je.